Siemanko, dzisiaj kolejny problem szyciowy, zajmiemy się ryglowaniem. Chciałbym Wam pokazać kilka rzeczy, które ułatwią Wam wykonanie tego rygla potrójnego czy podwójnego, tak żeby był symetryczny do pierwszego przeszycia. Więc od razu przechodzimy do maszyny. Przygotowałem próbkę materiału, więc od razu przechodzimy do ryglowania. Wykonam taki dłuższy rygiel, żeby było wszystko widać, więc standardowo przeszywamy i cofamy. I później już przeszywamy na całej długości. I na końcu znowu ryglujemy. To jest to pierwsze przeszycie, które teraz wykonałem, a teraz wykonam od razu drugie dla porównania. Teraz jak się przyjrzymy tym dwóm ryglom, no to ten widocznie jest dużo bardziej estetyczny. Wygląda to dużo bardziej jakościowo. Ten pierwszy rygiel jest taki dość namotany. Tutaj te wkłucia były losowo, w tom i z powrotem, a tutaj ładnie nam wypadają w tych samych otworach. No i teraz czemu się tak dzieje? Ogólnie no nie byłbym też takim szaleńcem w każdym przypadku, żeby robić taki rygiel estetyczny, ponieważ gdy go nie widać, no to nie odgrywa to za wielkiej roli, ponieważ rygiel ma pełnić rolę tylko wzmocnienia, ale w przypadku, gdy jest on widoczny, no to na pewno warto postawić na ten rygiel, który jest ładnie ułożony. Te nitki wchodzą w te same otwory, w których był wykonany ten pierwszy ścieg już. No i końcowo to estetycznie wygląda. No i teraz jeśli my przeszywamy i przykładowo mam ustawioną długość ściegu na cztery milimetry, to dzięki temu, że mam pozycjoner, to on się zatrzymuje w takim ustawieniu, jak ja go ustawiłem, żebym chciał. Czyli w dolnej pozycji igły. Ale to akurat nie odgrywa aż takiej roli. Istotna dużo bardziej jest ta wajcha, którą dajemy wsteczny bieg. Ona, jak widać, może być tak dopchnięta, może być do samego końca, może być minimalnie. I teraz jeśli my mamy ustawiony ścieg na cztery milimetry, to jak damy do samego końca, to to będzie cztery milimetry. Obrócę na wbitej igle i teraz przeszyję, opuszczając na sam dół, a teraz opuszczę na przykład do połowy.
Więc jak widać, nie dopychając tej wajchy do samego dołu, skracamy wsteczny ścieg i może być tak, że po prostu z rozpędu, szybko szyjąc, dopychamy to jak nam się uda, na przykład tylko trochę, nie do samego końca, i te wkłucia nie są wykonane w te otwory, które były wykonane przy pierwszym ściegu. Więc dlatego jeśli chcemy mieć estetyczne rygle, to to jest pierwszy krok, żeby zwrócić uwagę na to, żeby dopchnąć tą wajchę do samego końca, tak żeby jeśli my szyjemy cztery milimetry do przodu, to żeby także do tyłu nam szyło cztery milimetry. Kolejnym sposobem, który możemy użyć, jest obrócenie materiału, czyli przeszywamy na wbitej igle, obracamy i ponownie obracamy już przeszywając na długości. Tak to wygląda. Mamy też ładne tutaj przeszycie potrójne. Od spodu wygląda to identycznie. Nie mamy namotane, tak jak na przykład było przy pierwszym ściegu. Może być też tak, że od góry nam wychodzi ładnie, ale od dołu są jakby niepowciągane nitki, powstają nam supełki, pętelki lub podobne tego typu bajery. No to może być to powodem złego naciągu nici. Po prostu jest za słabo ta nitka naciągnięta i ta pętla, która powstaje przy szyciu, nie jest w stanie wejść w tkaninę z powodu właśnie tego za małego naciągu nici. Można to zobaczyć teraz. Góra jest ładnie, a dół już nie jest tak estetyczny, jak to wyglądało w tym poprzednim. Może to też być spowodowane za cienką igłą, za grubą nicią, ponieważ podobnie ta pętelka, która powstaje przy szyciu, nie jest w stanie nam przejść przez materiał. Można zastosować też taką sztuczkę, że od góry dajemy grubszą nitkę, a od dołu cieńszą. Czyli przykładowo na górę idzie czterdziestka kaletnicza, a na szpulkę nawijamy sześćdziesiątkę. Wtedy ta nitka dużo lepiej nam wchodzi w te otwory, bo jest cieńsza. W ten sposób ma jeszcze dużo więcej zastosowań, no ale to na pewno jeszcze w kolejnych odcinkach chciałbym omówić. Dzisiaj coś takiego jak właśnie te estetyczne rygle. Jeśli tego nie widać, zaszywamy to kolejnymi warstwami lub kolejnymi przeszyciami, no to nie musimy się bawić, żeby to wyglądało aż tak estetycznie, ale jeśli te rygle widać, są one na zewnątrz, no to na pewno warto zainwestować tą chwilę dłużej, żeby otrzymać takie estetyczne przeszycie. Chciałbym Wam pokazać jeszcze jedno zakończenie, czyli nie rozpoczynamy ryglem, tylko przeszywamy i przykładowo wykonujemy obszycie po obwodzie i wracając najeżdżamy na ten szew, robiąc właśnie podwójne przeszycie. Czyli zaczynamy szyć i teraz dojeżdżam do tego miejsca. Postaram się trochę doświetlić, żebyście dobrze widzieli. No ta odległość, która została, no na pewno nie starczy na jedno oczko. Na dwa też nie jestem pewny, więc zrobię jeszcze jedno. No i teraz można byłoby powiedzieć, żeby starczyło, ale jeśli nie mamy pewności, to opuszczamy stopkę, wyjmujemy igłę, podnosimy stopkę i spróbujemy wbić się igłą właśnie w to oczko, na którym nam zależy. Jeśli się wbiliśmy, to opuszczamy stopkę i przeszywamy. Tak to wygląda, tak od spodu. Jak widać, było dobrze trafione, ponieważ to drugie przeszycie zgrywa się z pierwszym i jest to bardzo słabo widoczne i dzięki temu mamy estetycznie przeszyte. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Cześć!